Cześć, siemanko, ja jestem Bob, a to jest kolejny odcinek z Brick Rigsów. Zapraszam do oglądania. Był to kolejny zwykły dzień w Brick Rigs Town. Pan Nikt, jak to Pan Nikt, rozglądał się na taką piękną tutaj wioską, miasteczkowo coś. Nagle spostrzegł, że jego nogi nie są już takie jakby na budynku. Okazało się, że Bob wyprawiał jakąś tajemną sztukę udawania Jezusa. Z tym, że Jezus chodził po wodzie, a on w powietrzu. Dlatego Pan Nikt, zdziwiony tym faktem, postanowił przejść się jeszcze kawałek. Ale wtem stało się to. Pan Nikt umarł. A dokładniej mówiąc, po prostu spadł i stracił przytomność. Pojechał więc do szpitala, a tam go wyleczono. Koniec.
Ty, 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 ty.